Bardzo dziękuję, witam Państwa. Bardzo się cieszę, że mogę tę wstępną, chcę położyć nacisk na to, że to jest wstępna diagnoza sytuacji, a raczej tak naprawdę precyzyjnie, więcej by się na tym slajdzie już nie zmieściło, ale tak precyzyjnie jest to raczej pomysł na to, jak tę sytuację można byłoby zdiagnozować. Ale to już by na pewno się na tym slajdzie nie zmieściło, także zostaliśmy przy tym wstępnym pomyśle. Pytanie jest takie, jak to robić? Czy to się w ogóle da robić? No i cóż, proszę Państwa, dlaczego to nie wychodzi w Polsce? Bo z wstępnej naszej orientacji wynika, że nie wychodzi. Dlaczego to jest ważne? To ja potraktuję to jako pytanie retoryczne. Myślę, że dla wszystkich nas zgromadzonych tutaj jest rzeczą oczywistą, że kształcenie kadr dla public relations jest rzeczą absolutnie zasadniczą. Zwracam zresztą uwagę na to, że ten wątek pojawił się też jako bardzo istotny w rozmowie z naszym szacownym laureatem Łba PR. Oczywiście kształcenie kadr jest ważne, ma zasadniczy wpływ na to, jak będzie wyglądał rynek i na różne inne rzeczy, o czym za chwilę. Dlaczego to jest trudne? I tutaj chciałabym postawić dwie tezy. Oczywiście można byłoby postawić ich znacznie, znacznie więcej zapewne. Natomiast pierwsza odpowiedź, znana pewnie wielu z Państwa, jedna z takich lekko powiedziałabym złośliwych i prześmiewczych definicji public relations, która no, moim zdaniem trafia w sedno, to może za dużo powiedziane, ale coś jest na rzeczy. Znaczy, proszę Państwa, istnieje problem z precyzyjnym dookreśleniem ram profesji public relations. I to jest oczywiście problem nie tylko polski, natomiast im lepiej gdzieś działa samoorganizacja, tym łatwiej te próby idą i tym precyzyjniej jest ten obszar PR-u określony. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jeżeli my pytamy o to, jak kształcić dla public relations, to my pytamy, czego uczyć. A jeżeli pytamy, czego uczyć, to my musimy wiedzieć, co jest istotne dla tej profesji. Czyli jakie kompetencje są dla niej konstytutywne, jakie odróżniają ją od innych i co to właściwie znaczy być dobrym, profesjonalnym PR-owcem, czy specjalistą, czy też specjalistką public relations. To, proszę Państwa, że ta kategoria nie jest doprecyzowana i do końca zdefiniowana, przekłada się na szereg bardzo w mojej ocenie negatywnych zjawisk społecznych, jeśli mogę tak powiedzieć, negatywnych zjawisk dla branży, o których też była przed chwilą mowa, chociażby ten zły wizerunek PR-u. I na pewno Państwo znają, to są badania kilkukrotnie przeprowadzane na Uniwersytecie Warszawskim, z których wynika, proszę Państwa, że tak w uproszczeniu oczywiście, bo to się waha, mniej więcej połowa tak zwanych zwykłych Polaków nie za bardzo wie, czym jest PR, a z tej drugiej połowy, której się wydaje, że wie, to zdecydowana większość kojarzy PR z politycznym PR-em albo z reklamą.
Z reklamą. Z reklamą najczęściej wychodzi z reklamą, tak, więc to jest, proszę Państwa, absolutnie szkodliwe, dlatego że dla wizerunku szkodliwe PR-u, no bo doskonale Państwo wiedzą, że skojarzenie z polityką to już ewidentnie nie jest w Polsce pozytywne. Z reklamą też niekoniecznie, bo reklama traktowana jest jako taka, powiedziałabym, manipulacyjna czy manipulatorska. Dwie rzeczy anegdotycznie, to znaczy jedna anegdotycznie, druga może trochę mniej. Najpierw ta mniej anegdotyczna, sprzed wielu lat, ale przykład moim zdaniem bardzo znaczący, ukazała się w Polityce, no, tygodniku opinii bądź co bądź, w ramach takiego gatunku, który się nazywa raport polityki, więc gatunek ma być obiektywny i w ogóle wyczerpujący. Raport o PR-ze w Polsce. Proszę Państwa, pod tytułem, niektórzy z Państwa znają ten tytuł, Wybielamy, przyczerniamy. No to co to mówi o PR-ze, proszę Państwa? Anegdota jest taka prawdziwa, a zaraz powiem, dlaczego ma to pewne wątki anegdotyczne. Jakiś czas temu na portalu Wirtualna Polska pojawiło się coś takiego, co się nazywało rankingiem najbardziej kłamliwych zawodów świata. Mówię, że to anegdota, bo tak naprawdę ranking polegał, o ile mi wiadomo, na tym, że dziennikarze tak sobie usiedli i wymyślili, które to są najbardziej kłamliwe zawody świata. A, proszę Państwa, na którym miejscu był PR-owiec? Nie, na drugim, bo na pierwszym, proszę Państwa, był ksiądz. Ksiądz. Mówię o tym jako o anegdocie, dlatego że, proszę Państwa, ksiądz to tak nie do końca zawód jest i ci dziennikarze sami siebie postawili prawdopodobnie w nie najlepszym świetle. No tak, to prawda, ma trudno. Jeszcze jedna ciekawostka. Tutaj dziękuję Sylwii Szostak za podesłanie mi tego. No, jakość jest jaka jest, ale chciałabym zwrócić uwagę Państwa, to są badania z 2019 roku. Wyobraź sobie, że twój syn lub córka wybierają drogę zawodową. Jaki byłby wymarzony przez ciebie fach twojego dziecka? Proszę poszukać PR-owca, podpowiem od końca. Od końca szukamy, proszę Państwa. Jest. PR-owiec rzecznik. Widać? Tu nie ma. No, albo to, bo to... Nie, myślałam, że to, bo czasami się pyta o to, za kogo byś chciał, żeby twoja córka wyszła za mąż, ale to nie jest to pytanie. Dobra, przeskoczyłam, bo tam było jeszcze jedno. Gdybyś nie znając wcześniej żadnej z tych osób miał zdecydować, której z nich pożyczysz pieniądze, proszę Państwa. Proszę poszukać PR-owca. Znowu od końca szukamy. No więc to zależy w których badaniach, to znaczy strażacy, bo jeżeli pytamy o prestiż, może dlatego, nie? Tak, tak, bo to prawda, tutaj ma Pani absolutnie rację, to Państwo z pewnością wiedzą, że we wszystkich od wielu lat badaniach takiego zaufania społecznego, nie prestiżu, bo to niekoniecznie to samo, ale strażak jest cały czas na pierwszym miejscu, proszę Państwa. A w każdym razie PR-owiec na pewno nie, powiedzmy w tobie w ten sposób. Więc ja bym chciała powiedzieć, że proszę bardzo, proszę się wczytać, bo To nie wygląda dobrze, proszę Państwa. I teraz ja bym chciała powiedzieć, wrócę jeszcze do tego wątku, co to ma wspólnego z edukacją. No a to, proszę Państwa, że im gorszy wizerunek PR-u, tym mniej młodych ludzi chce być PR-owcami. I przepraszam Państwa za to, tym, dobrze, to nie będzie może zbyt miłe ani grzeczne, tym gorsi kandydaci przychodzą na ten rodzaj studiów, prawda? To nie są studia rozchwytywane, dlatego że kto by tam chciał być na tym ostatnim miejscu do pożyczania pieniędzy, nie? Więc wiecie Państwo, ten wizerunek, on ma wpływ na decyzje studentów. Ja to też obserwuję, jak na przykład studenci w jakimś tam momencie studiów mają wybierać specjalności. To oni wolą ten bardzo modny teraz branding, oni wolą oczywiście reklamę, a PR gdzieś jest tam na końcu, bo nie dość, że nie wiadomo, to jeszcze jakoś podejrzanie brzmi. To jest jedna rzecz. Proszę Państwa, druga rzecz, o której ja powiem krótko, bo na ten temat można byłoby bardzo dużo mówić, że ten problem kształcenia ludzi dla PR-u, specjalistów, specjalistek, on się lokuje na styku trzech systemów, które same w sobie są bardzo złożone i skomplikowane. Po pierwsze rynku pracy. Państwo doskonale wiedzą, że rynek pracy dla PR-owców to jest sprawa no właśnie złożona w tym sensie instytucjonalnym, bo to i agencje, i proszę Państwa, jakieś powiedzmy sobie korporacje czy przedsiębiorstwa, ale także instytucje o różnym charakterze, czy to publicznym, niepublicznym i tak dalej. Można byłoby o tym bardzo dobrze, bardzo dużo mówić i bardzo to jest istotne w tym sensie, że prawdopodobnie każdy z tych rynków, przepraszam, potrzebuje troszkę innych kompetencji tak naprawdę, z tych subrynków. Po drugie, proszę Państwa, system edukacji. Kto z Państwa się zetknął, a wiem, że niektóre osoby siedzące tu na sali się zetknęły z systemem edukacji szkolnictwa wyższego w Polsce, ten wie, że istnieją tam różne, mniej lub bardziej absurdalne pomysły i ograniczenia, chociażby taki, że żeby uczyć na studiach wyższych, to trzeba skończyć studia magisterskie, proszę Państwa. Nieważne jakie, ale trzeba je mieć. Prawda? Na przykład, ale jest tego znacznie, znacznie, proszę Państwa, więcej. Kandydaci i studenci, o pewnym wątku już powiedziałam, o tej właśnie opinii, ale też o tym, proszę Państwa, że oczekiwania studentów, kandydatów wobec studiów są, powiedziałabym, bardzo, bardzo zróżnicowane. No jest taki ogólny zarys dwóch powodów, na pewno dałoby się wskazać więcej, dla których to kształcenie PR-owców jest trudne. I podejmuje się w tym kontekście różne próby. Tak? Tutaj pokazuję Państwu akurat taką próbę, przepraszam, z Global Alliance, też pewnie znaną części z Państwa, próbę do określenia kompetencji istotnych dla PR-owca, dla specjalistki, specjalisty public relations, czy też powiedzmy sobie takich wskazówek, jak uczyć PR-u.
I proszę Państwa, nie negując i nie krytykując tego dokumentu, on ma ogromne znaczenie dla branży, ale proszę Państwa, powiedzmy sobie uczciwie, popatrzcie Państwo na to i spróbujcie potraktować to jako konkretną wskazówkę do tego, jak ułożyć program studiów do kształcenia ludzi. Coś jest, ale nie za dużo, proszę Państwa. Właściwie tylko te główne korowe, że się tak wyrażę, kwalifikacje coś by nam mogły tutaj ewentualnie podpowiedzieć, tak? No, że szybkość, okej, tak? No, tylko jak tego uczyć? Znaczy, co to właściwie znaczy? Pisanie, no dobrze, ale pisania się uczy na mnóstwie innych studiów, głównie na polonistyce, proszę Państwa. Zresztą przejrzenie części przynajmniej ogłoszeń o pracę dla PR-owców wskazuje na to, że bardzo chętnie przyjmuje się absolwentów, absolwentki polonistyki, proszę Państwa. Tych, którzy umieją pisać, ale zobaczcie, co to powoduje. To powoduje, że my zaczynamy o PR-ze myśleć jako o umiejętności pisania. No to nie jest prawda. Też, ale przecież to nie wszystko, tak? Zróżnicowanie, że rynek jest zróżnicowany, etyka oczywiście tak, natomiast ja sama się zresztą tym zajmuję, nie negując roli etyki w PR-ze, no to proszę Państwa, na samej etyce PR-owca się nie wykształci, prawda? To nie są, powiedzmy sobie, jedyne kompetencje, to trzeba odnieść do jakichś konkretnych działań. Nie jako system abstrakcyjny, tylko odniesienie do konkretnych działań profesjonalnych. To, co jest tutaj także ważne, to jest to, że się zwraca uwagę na płatne staże, ten wątek jeszcze powróci. No właśnie, powróci już teraz, bo pierwszą inicjatywą, którą w klubie wspólnie z obecną Emilią Han i Agnieszką Marzendą żeśmy podjęły, to była taka debata, czym skorupka za młodu nasiąknie, jak i po co kształcić młodych PR-owców w Polsce. No i muszę Państwu powiedzieć, że chyba mogę tak powiedzieć, że byłyśmy usatysfakcjonowane przebiegiem tej debaty, bo okazało się, że rozmowa o tym i dyskusja na ten temat ma naprawdę głęboki sens. To znaczy myśmy celowo zderzyły trzy środowiska. Środowisko pracodawców, środowisko ludzi związanych z uczelnią, cokolwiek by to miało znaczyć, ale takich organizujących proces dydaktyczny powiedzmy, albo no, pracujących na etatach na uczelni i środowisko studentów. I tak jak Państwo widzą na slajdzie, kilka takich wniosków, może one nie są jakieś rewolucyjne, w jakimś zakresie potwierdzają intuicję, ale naprawdę dyskusja była ciekawa, zwłaszcza aktywność studentów, która pokazała, że studenci mają ogromne oczekiwania, no i powiem oględnie niepełną satysfakcję ze swoich studiów. Tak? Bo właśnie przede wszystkim zacznę od końca, bo nie działa system praktyk studenckich, proszę Państwa. A czemu nie działa? To tam na slajdzie wcześniej było. Rynek versus system szkolnictwa wyższego w Polsce. Tak, oczywiście ktokolwiek z Państwa kiedykolwiek zatrudniał praktykanta, praktykantkę, stażystę, stażystkę, stażystę, ten wie, na czym mogą polegać trudności i problemy w tym procesie. Pytanie jest, proszę Państwa, na przykład o płatne staże. Tak? Pytanie jest, proszę Państwa, o kompetencje takiej osoby, która przychodzi na praktyki. To znaczy, przepraszam za to słowo, ono może nie zabrzmi za dobrze, ale za jej użyteczność, powiedzmy sobie, tak? W taką, weźmy to w cudzysłów, ale jednak. Oczywiście nacisk na przewagę zajęć praktycznych, warsztatowych, o tym mówili studenci, jeszcze też do tego wrócę. Proszę zwrócić uwagę na kompetencje, które są oczekiwane przez pracodawców. I ja znowu powiem tak, to są kompetencje miękkie. I ja powiem Państwu, że mając naprawdę dość spore doświadczenie w układaniu programów studiów, to ja nie do końca jestem pewna, jak to można przełożyć na program studiów. No bo, proszę Państwa, dobra, praca w zespole tak, ale jak na zajęciach uczyć odporności na stres? Okej, są tacy prowadzący, którzy tego uczą w praktyce, to prawda. Natomiast wiecie Państwo, to chyba nie to samo jest do końca, nie? Jak uczyć wielozadaniowości? Pewnie jakoś można, ale to naprawdę bardzo trudno wpasować w takie, powiedziałabym, standardowe schematy studiów. No, pozyskiwanie informacji to może łatwiejsze, umiejętność budowania relacji to też nie jest, proszę Państwa, oczywiste. To jest troszkę ta praca w zespole, to jest komunikacja, jakieś zajęcia warsztatowe, narzędzia, tak, ale też powiem Państwu tutaj, bo ten wątek narzędziówki, narzędziowy się pojawił, ale ja też często z drugiej strony, jak rozmawiam z potencjalnymi pracodawcami o absolwentach naszych, to oni mówią super dobrze, nauczyliście ich tam jakichś narzędzi. Ale dla nas to być może nie jest najważniejsze. Dla nas jest najważniejsze to, że ten człowiek przychodzi z jakąś wiedzą ogólną, ze zdolnością myślenia krytycznego, umiejętnością poszerzania swojej wiedzy. Więc taki troszeczkę obserwuję nawrót do takich, no właśnie, kompetencji, powiedziałabym, szeroko humanistycznych. Też pytanie, jak je zdefiniować. No inny problem z narzędziami polega na tym, że one ewoluują. I jak student ma na pierwszym roku jakieś narzędzie, że się tak wyrażę, to znaczy zajęcia z jakiegoś narzędzia, to po 5 latach to, czego on albo ona się nauczył, nauczyła na tych zajęciach, to no, najczęściej bywa po prostu kompletnie nieadekwatne do tego, z czym się styka w pracy. I na bazie tej dyskusji pomyślałyśmy o tym, żeby spróbować zaprojektować proces, który będzie służył w perspektywie tak optymistycznie, tak byśmy chcieli w naszym klubie wypracowaniu pewnych standardów, następnie komunikowaniu tych standardów, a być może jest to wersja, że tak powiem, najbardziej optymistyczna i ambitna, także zaangażowania Polskiego Stowarzyszenia Public Relations, na przykład w jakiś rodzaj certyfikacji programów studiów. To oczywiście jest trudne i skomplikowane, ale organizacje branżowe takie funkcje też przejmują. Więc najpierw chcielibyśmy przygotować diagnozę, za to się powoli zabraliśmy. Następnie okrągły stół, gdzie będą studenci, pracodawcy i ludzie uczelni. To jest naszym zdaniem absolutnie zasadnicza sprawa, żeby te trzy grupy były reprezentowane. Wypracowanie standardów, w jakiś sposób propagowanie tych standardów. Celem diagnozy, zrealizowania diagnozy, zostały zaprojektowane badania, o których ja w skrócie Państwu opowiem. Tutaj mają Państwo sformułowany cel tych badań, oczywiście poznanie sytuacji zastanej w kontekście rekonstrukcji problemów oraz określenie wzajemnych oczekiwań najistotniejszych interesariuszy, żeby mieć na czym później przy tym okrągłym stole dyskutować. No i proszę Państwa, pierwsza rzecz, którą żeśmy zaczęli robić, to jest mapowanie uczelni, czyli sprawdzenie według takiego klucza, który tutaj widzicie Państwo na slajdzie, gdzie i jak się uczy public relations. Jaka uczelnia i jaki wydział, nazwa, czy to jest kierunek, czy to jest specjalność, jaki to jest stopień studiów licencjacki, magisterski, ewentualnie podyplom. Sprawa, czy mapować podyplomy, jest sprawą dyskusyjną. Na razie koncentrujemy się na studiach licencjackich i magisterskich. Programy studiów, efekty kształcenia. Wiecie Państwo, to są takie bardzo ambitne dokumenty, które opisują, czego się student nauczy na studiach, z których powiem Państwu, jeżeli ktoś z Państwa kiedyś je widział, nic kompletnie nie wynika. Ale są, bo muszą być. Sylabusy, czyli takie dokumenty, które mówią, co się robi na poszczególnych zajęciach, tak? I prowadzący, jeśli te dane będą dostępne. Bardzo byśmy chcieli mieć takie dane i zebrać te dane o prowadzących, bo to jest bardzo istotne, o czym jeszcze za chwileczkę powiem. Druga rzecz to jest badanie studentów. Tutaj pomyśleliśmy o badaniach ankietowych plus ewentualnie wywiadach pogłębionych z tak zwanymi liderami opinii, czyli z ludźmi, którzy na przykład działają w kołach naukowych, tak? PR-owych kołach naukowych na uczelniach. To jest na razie pomysł, nic się jeszcze z tym nie zadziało. Troszeczkę się zadziało z badaniem pracodawców, bo to jest ten trzeci obszar, gdzie stwierdziliśmy, że punktem wyjścia będą wywiady pogłębione, ewentualnie być może dodatkowo badanie ankietowe. I proszę Państwa, jeśli chodzi o ten punkt trzeci, to już pewne pomysły powstały. Koleżanki z klubu przygotowały, to będą dwa slajdy z dużą ilością tekstu, ale chciałam to Państwu pokazać, a nie opowiadać. Proszę rzucić na to okiem. To jest pierwsza część propozycji pytań do wywiadu pogłębionego z pracodawcami. Od razu powiem, że jest to propozycja, więc jeszcze będzie dyskutowana, pewne sformułowania prawdopodobnie będą, być może będą poprawiane, jest to kwestia dyskusji, natomiast myślę, że co do jakby ogólnej wizji tego, o co chcemy zapytać, no to w jakimś sensie mamy to już, tak? Chyba że gdyby Państwo uznali, że czegoś tam strasznie brakuje i coś nam gdzieś umknęło, to oczywiście bardzo proszę o uwagi w tej sprawie. Jest tego 12, no ale proszę Państwa, wywiad pogłębiony ma to do siebie, że jest długi. To jeżeli ktoś z Państwa nie miał do czynienia z tą metodą, no to takie przeprowadzenie jednego wywiadu pogłębionego to jest między godzina a 2 godziny, tak, zegarowe. Więc tutaj usprawiedliwiam to, że tych pytań jest aż 12 i że one są mocno rozbudowane. Proszę Państwa, ale też w przypadku wywiadów nie musimy mieć tych wywiadów wiele, 10, 20. To jest absolutnie wystarczające z punktu widzenia metodologii. I teraz tak, zmapowaliśmy też uczelnię. Zmapowaliśmy też uczelnię, na razie częściowo. Widzą Państwo jakie. SWPS we Wrocławiu, w Warszawie, Uniwersytet Warszawski, Uniwersytet Śląski, gdzie nie było jakby co mapować, ale zostało sprawdzone, że nie ma. Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, także wstępnie Uniwersytet Opolski, ale jeszcze nie wszystko, plus spojrzałyśmy właściwie także na takie kształcenie, powiedzmy sobie, na poziomie licealnym, tak? Ale tam raczej na razie przynajmniej znalazłyśmy głównie taki kwiatek, że jest taka szkoła, która uczy w obszarze, proszę Państwa, czy na kierunku public relation. Tak jest. W każdym razie, co jest ważne, to, że najczęściej słowo PR, określenie public relations, pojawia się obok innych określeń. I to jest bardzo ważna konkluzja, ja zaraz powiem, dlaczego myślę, że to jest istotne. Wyjątkiem jest, proszę Państwa, chyba Uniwersytet Opolski, ale sprawdzamy, czy to jest na pewno kierunek, czy to jest tylko specjalność. No i na Uniwersytecie Wrocławskim jest Public Relations jako osobna specjalność na komunikacji wizerunkowej. I teraz z tego, to jest tylko pierwszy rzut oka, będziemy to oczywiście pogłębiać. Moim zdaniem wynika po pierwsze to, że pogłębia się to błędne rozumienie public relations, bo ten PR zaczyna być traktowany, proszę Państwa, jako coś, co chodzi razem z reklamą, brandingiem, marketingiem medialnym i zarządzaniem informacją. I to potwierdza, jakby wiecie Państwo, to potwierdza tę nieprecyzyjność definiowania PR-u i trudność z oddzielaniem go od innych obszarów, ale skutek drugi, moim zdaniem jeszcze istotniejszy, jest taki, że pojawia się tam całe mnóstwo rozmaitych, proszę Państwa, zajęć, które ja określiłam tutaj jako zajęcia nierelewantne. Jeszcze coś zaraz o tym w tej ważnej uwadze powiem, bo myślę, że to nie należy, że tak powiem, wylewać dziecka z kąpielą. No ale powiedzmy, proszę Państwa, rzeczywiście teorie narracji, fotografia w przestrzeni kulturowej, filozofia, dyskursy mediów, retoryka, erystyka, krytyczne teorie internetu, to jest moja akurat ulubiona nazwa w tym kontekście.
Tylko że, proszę Państwa, i oczywiście możemy powiedzieć, że to są jakieś dziwne rzeczy, ale ja muszę powiedzieć jako <laughs> ktoś, kto walczy z tym systemem od wielu, wielu lat, że to nie dlatego, że ludzie, którzy układają te programy, nie wiedzą, jak to robić, tylko dlatego, że takie są ograniczenia i takie są wymagania. Z różnych rzeczy wynikające, o czym możemy sobie w kuluarach porozmawiać. Ale chciałabym też zwrócić uwagę na to, że tak naprawdę w każdym właściwie z tych przedmiotów można byłoby zrobić coś sensownego i fajnego dla PR-owca. Popatrzcie Państwo teraz na te zajęcia z tego punktu widzenia. Jeżeli prowadziłaby to osoba, która ma pojęcie o PR-ze i ma pojęcie o przedmiocie tych zajęć, to wszystko to może być ważne. No, narracja w PR-ze, proszę Państwa, jest ważna. Czytanie tekstu jest ważne. Filozofia jako myślenie krytyczne, rozumienie, jak działają media, jak media kształtują rzeczywistość społeczną. Pewnie, że tak. Zgoda? Więc bardzo ważna jest rola sylabusów, czy tych tak zwanych kart przedmiotów, czyli co tam jest w środku, i rola prowadzących. I stąd jeszcze jeden pomysł, który podczas ostatniego naszego spotkania się pojawił, żeby spróbować przygotować jakiś rodzaj takiego poradnika, takie wzorcowe karty przedmiotów, wzorcowe sylabusy. Kto by chciał, ten by skorzystał, oczywiście jako zasób dostępny dla wszystkich w Polskim Stowarzyszeniu Public Relations. Proszę Państwa, bardzo dziękuję, udało mi się zmieścić w czasie. Zapraszam do dyskusji w kuluarach. Dziękuję bardzo.